Witam Was bardzo serdecznie w nowym serii z takiego podcastu, można powiedzieć, gdzie będę podsumowywać ostatnie kolejki Premier League. Dzisiaj zajmiemy się 24. kolejką Premier League. Będziemy omawiać ją w różnych kategoriach. Przejdźmy więc jak najszybciej do pierwszej kategorii, którą jest na drużyny, które nas niemiło zaskoczyły. Pierwszą drużyną jest, każdy już pewnie się domyślił, Liverpool. Liverpool, Liverpool, Liverpool. Liverpool, który przegrywa 3-1 z Leicester na wyjeździe. Jakby tak patrzeć tylko na sam wynik, to można by powiedzieć, że no w sumie mecz taki mało, mało zaskoczenie, bo wiadomo, że Liverpool w tym sezonie nie jest drużyną z topu i ma wiele kontuzji i ma kłopoty kadrowe. Tylko że Liverpool w tym meczu prowadził do 77 minuty 1-0. A potem w ciągu 7 minut stracili oni 3 bramki. I dlatego tutaj są. Nie za tę porażkę, a za te 3 bramki, które stracili w tak szybkim czasie. Czas na kolejną drużynę. Następną drużyną w tej kategorii jest Manchester United. No, powiedzmy sobie szczerze, drużyna walcząca o te top 3 miejsca w Premier League, która powinna wygrywać jak największą ilość meczów, patrząc na to, ile pierwsza drużyna w tabeli Manchester City wygrywa, no nie powinni sobie pozwalać na wpadki. A tu remis 1-1 z West Bromem na wyjeździe. No, przedostatni West Bromwich w tabeli i remisuje z nimi, a Manchester United traci punkty po raz kolejny z drużyną z dołu tabeli. Nie mogą popełniać takich błędów, jeśli chcą naprawdę powalczyć o tego mistrza. Czas na następną drużynę. A następną drużyną jest Everton. Everton, który przegrywa na wyjeździe 2-0 z Fulham. No powiedzmy sobie szczerze, czy ktoś tutaj spodziewał się tego, że Everton przegra? No myślę, że nie, no jednak Everton, który walczy o te top 8, nawet top 6 miejsc w lidze, o te miejsce w europejskich pucharach, nie powinien sobie pozwalać na takie porażki. No to był mecz do wygrania, powinni go wygrać.
I Everton jest moją ostatnią drużyną w tej kategorii. Przechodzimy do kategorii numer 2, czyli najlepsi zawodnicy tej kolejki. A pierwszym zawodnikiem z tej kategorii, no kto by się spodziewał, jest Ilkay Gündogan. No dwie bramki strzelone Tottenhamowi. Kolejny raz pokazuje, że warto na niego postawić. Jest równie dobry, no może nie, co Kevin De Bruyne. No i dobrze strzela dużo bramek, najlepszy piłkarz z poprzedniego miesiąca. Pokazuje, że dobrze, że dostał tą nagrodę i zasłużył na nią, bo są kolejne dwie bramki, kolejny dobry mecz i kolejne dwa trafienia do pisanego konta. Czas na następnego zawodnika. A następnym zawodnikiem jest Pierre-Emerick Aubameyang. No, zawodnik, który w tym sezonie nie rozgrywa zbyt dobrych zawodów. W poprzednim meczu Arsenalu z Leeds zdobył hat-tricka i bardzo pomógł swojej drużynie w wygranej. No, na pewno zasłużył na miejsce zawodnik mecz tamtego meczu. Czas na kolejnego zawodnika. Arsenal nie rozgrywa w tym sezonie zbyt dobrych zawodów, a na pewno Pierre pomógł im. I czas na trzeciego zawodnika tej kolejki, trzeciego i ostatniego najlepszego, jest nim Josh Maja, zawodnik Fulham. I tak naprawdę dzięki jego bramkom Fulham wygrało z Evertonem. Strzelił dwie bramki, dwie jedyne bramki, zawodnik meczu tego spotkania. Najlepszy zawodnik na boisku. No, Fulham no niespodziewanie wygrywa z Evertonem i można mu i na pewno miał on duży udział w tej wygranej. To byli moi trzej najlepsi zawodnicy tej kolejki. Czas przejść do ostatniej kategorii. No i czas na ostatnią kategorię dzisiaj, czyli mecz weekendu. Jak już pewnie widzicie, wybrałem tutaj mecz Leicester i Liverpoolu. Było kilka równie ciekawych meczów, na przykład mecz Tottenhamu, mecz Arsenalu z Leeds 4-2, Tottenham 0-3 z Manchesterem City. Ale ten mecz był taki najbardziej równy. Przez długi czas 0-0, ataki po jednej i po drugiej stronie. Wreszcie Salah zdobywa bramkę w 67 minucie. No i do 78 minuty było 1-0. Można powiedzieć, Liverpool był pewny choćby tego punkta, a tu proszę. Maddison strzela na 1-1. 3 minuty później Vardy wyprowadza Leicester na prowadzenie i Liverpool jest już w fatalnej pozycji. No i na koniec kropkę na D stawia Harvey Barnes i Liverpool przegrywa. Jednak ten mecz aż 3-1. Długo prowadzili, no całe 10 minut trwało prowadzenie Liverpoolu. Mieli ten mecz na dłoni do wygrania, a przegrywają i spadają na szóste miejsce w tabeli, a Leicester wskakuje na drugie miejsce i równa się z Manchesterem United. No i o tym właśnie będzie temat tego odcinka. No a tematem odcinka jest, czy Manchester City wygra Premier League. Powiedzmy sobie szczerze, mają oni 7 punktów przewagi nad United i jeszcze dzisiaj grają mecz z Evertonem. Jeśli im się uda wygrać, odskakują na 10 punktów. Jak wiemy, w Premier League, w tak dobrych ligach nic nigdy nie jest wiadome, nawet przy tak wysokim wyniku Manchester City wciąż może się potknąć, przegrać kilka meczów. Pamiętajmy, że rozgrywki Ligi Mistrzów cały czas trwają, a Leicester nie bierze udziału w żadnych europejskich pucharach. No i to może być ciekawe. Już w weekend spotkanie Arsenalu z City. Potem jeszcze mają mecz z derby Manchesteru, więc mają oni trudne spotkania, ale United wcale nie jest lepsze. No powiedzmy sobie szczerze, mogli mieć tutaj już 48 punktów. Ale porażka, mogli mieć sporo punktów, ale mogli wykorzystać to, że City przegrało te dwa mecze i 5 zremisowało, ale no nie wykorzystali. Remis z Liverpoolem, porażka z Sheffield United, teraz remis z West Bromwich. Przez takie spotkania Manchester City odskakuje jeszcze dalej od United. I jeśli United nie zacznie wygrywać wszystkich meczy, jakie ma do rozegrania, to zapewne nie uda im się przeskoczyć już Manchesteru City Guardioli i ci w sezonie 2021 zdobędą mistrzostwo. No już nie wierzę w to, żeby Liverpool powrócił, bo jeśli Manchester City wygra swój mecz, mam nad nimi 16 punktów przewagi. Leicester też myślę w końcu się potknie na jakiejś drużynie. Chelsea, no i mamy Chelsea, czwarty Chelsea, piąty West Ham, obie po 42 punkty. I tak, no i tutaj Chelsea odpada na 11 punktów, West Ham tyle samo. Jeśli Manchester City wygra, już odpadają na 14, więc im w ogóle będzie ciężko wygrać. No w końcu West Ham, gdy przyjdzie jakiś trudniejszy mecz dla West Hamu, to zapewne znowu przegrają. Chelsea zapewne ma szansę na pewno, bo każda z tych drużyn z tego top 6 ma szansę. Ale jeśli już, to jakby nie Manchester City miał wygrać, to United, bo cała reszta, no trochę im odskoczyła ta tabela, no powiedzmy sobie szczerze. Więc na koniec, tak mówiąc podsumową, tak podsumowującą ten temat, no czy Manchester City wygra? Według mnie wygra, ale według mnie tak na 75% wygra. Jeśli nie oni, to United. To no nie wierzę w to, żeby Chelsea czy Liverpool powróciło, albo żeby Leicester albo West Ham utrzymali tą świetną formę. No mają, no niestety problem z Leicester i West Hamem jest taki, oni znacznie krótszą ławkę niż taki City, United, Liverpool, Chelsea, Tottenham. Ja z tym Tottenhamem wcale nie lepiej, no ale dobra. No i według mnie Manchester City ma naprawdę duże szanse, żeby to mistrzostwo zgarnąć. Mam nadzieję, że może macie własne zdanie. Wypowiedzcie się, nie wiem, czy mi YouTube, zapewne YouTube mi zablokuje znowu komentarze, ale może jednak nie. Co myślicie o takim podcaście? Co myślicie o tym odcinku? Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i cześć!